Czy wiesz, że bardzo wiele osób z niepełnosprawnościami z przyjemnością będzie pracować za najniższą krajową, a ty, płatniku kar na PFRON, dzięki nim oszczędzisz prawie czternaście tysięcy złotych miesięcznie, nie płacąc kar na PFRON? Wiesz, dlaczego tak jest? Ponieważ te osoby, wielokrotnie świetnie wykształcone, już pracują na jakimś etacie lub prowadzą własną firmę. I mówią, przyjdziemy do ciebie do pracy na pełen etat za najniższą krajową, jako pracownicy zdalni, ale w zadaniowym systemie czasu pracy. Czyli popracujemy dwie, trzy godzinki dziennie i wszyscy będą z tego powodu zadowoleni. Oni zarobią, ty nie zapłacisz kary na PFRON i gitara gra, jak to się mówi. Otwórz się, pracodawco, na zatrudnianie osób z niepełnosprawnościami z wielokrotnymi odpisami. I niczego się nie bój, z przyjemnością Ci pomogę jako firma butikowa Zero na PFRON Marcin Piechota. I nie bój się kontroli z PFRON. O tym będę mówił w następnym, w następnej rolce.